Lying little weasels, the lot of ya.
Banda kanciarzy.
They're just absolute scumbags.
Co za dranie.
This is Cheat, the only quiz show where you can cheat your way to a fortune.
Oto Oszust, jedyny program, w którym kantując możesz zdobyć fortunę.
Strawberries.
Nando's.
Truskawki, Nando's, Las Vegas?
Las Vegas? You absolute wrong'uns.
Ale z was krętacze.
3 rounds of questions, a jackpot of over £50,000,
3 rundy pytań. 50 tysięcy w puli.
Guys, you are killing me.
Rozwalacie mnie.
and one unique twist.
I jeden trik.
If you don't know the answer,
Jeśli nie znasz odpowiedzi, jaki ser jest w tiramisu?
Which cheese is in tiramisu?
just hit your secret cheat button and all will be revealed.
Wciśnij tajny przycisk i wszystko jasne.
Mascarpone.
Mascarpone.
But you better have a good poker face.
Zachowaj pokerową twarz.
It's Hamilton.
Because your opponents can buzz in to accuse you of cheating after every question.
Hamilton, bo konkurenci oskarżą cię o oszukiwanie.
I can't take it.
Nie wytrzymam.
It's the ultimate battle of brains, blagging and barefaced lying.
Tu liczy się rozum, podstęp i kłamanie w żywe oczy.
And only the last player standing will take home the cash.
Kto wytrwa do końca, zgarnie całą kasę.
It all comes down to one epic.
Krzyczcie oszust.
Cheat is the cry. Head to head, the C bomb has been dropped.
Bomba poszła.
Sudden death test of nerve. Did they cheat?
Czy oni oszukiwali?
The most ruthless final in the history of the game show.
Najbardziej bezwzględny finał w historii programu.
Oh my God.
Boże, dramat.
This is a hell of a game.
Co za rozgrywka.
Let's cheat.
Oszukujmy.